Witam, widzowie! Tak, nie spodziewaliście się. Chyba czemu ja mam taki kostium? Otóż tak. Chyba dobrze myślicie. W końcu odcinek o komenterii. Dziś będzie odcinek o komenterii. Nieco nieco tam się dowiedziałem, ale dzisiaj zamiast o Konopskim będę mówił o Wersow. Tak, o Wersow. Nikt się nie spodziewał, że akurat o Wersow będę mówił. No ale cóż się mówi. Będę tam trochę będę mówił o na przykład kanale Zuzi, mojej tej, wiecie, Zuzia. Zuzia, która niespodziewanie się wybiła. Jest w top 2 w naszej klasie najpopularniejsza, ale to będzie pod koniec odcinka. Powiemy trochę o Wersow, ale nie o tym starym zdarzeniu, tylko o tym nowym, co będzie nowy członek rodziny Friza. A otóż Wersow jest w ciąży, chyba każdy wie albo nie wie, ale Wersow jest w ciąży. Na Instagramie dodała swoje zdjęcie, gdzie niby wszystko było normalnie, nie? Ale jej brzuch był normalnie pomniejszony. Jak? No bo ręka też była tak wygięta bardziej. No i ludzie wiedzieli już, co się dzieje. I oczywiście Wersow tam z kilka tygodni później nagrała film z Frizem, gdzie pokazuje normalnie brzuch, gdzie jest w środku dziecko. No, czy to fake? Nie sądzę, bo to naprawdę wyglądało normalnie. Ale teraz się też przejdziemy do tego starego, że ukradło od takiego artysty francuskiego tą osobę. No i co się okazało? Wersow mówiła, że ona nie wiedziała, że tak nie można. Wersow, ja ci radzę się przyznawać do winy. ZSRC mnie w ogóle, nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś na moim kanale WartXBal podkradłem takiemu youtuberowi, co też nagrywa kontrybale, ZSRC, takiego kontrywala. No i usunąłem wszystkie te filmy, zrobiłem nowe i widzicie, ja się przyznałem do winy, usunąłem, a ta Wersow co? Nie przyznała się do winy, no to jestem młodszy od niej i się przyznaje do winy, a ta nie, ona ma wszystko w czterech literach. Normalnie. Jak tak można? Już Wardęga jej przypominał.
Nie, kilka kanałów o komentarii powtarzało jej, niech przyzna się do winy. A nie, nie, bo udaje, że nie umie czytać. A potem poszła do człowieka, który zmienił w ogóle to, ale chyba jak zauważyliście, te stare filmiki Wersow w ogóle zostały zamazana ta sowa. Ja w ogóle się zastanawiałem, ale potem jak obejrzałem Wardęgę, to już chyba wiedziałem, o co chodzi. Moja szabla. O, i teraz na przykład jest taki moment, gdzie powiem trochę o Zuzi. To nie będzie, że mam o niej komentować, tylko powiem, co się ostatnio stało na jej kanale. Uwaga! Jak każdy wie, ona się zatrzymała na 9 subach. Tam po dwóch, tam spojrzałem, miała 20 subów. Z 2 tygodnie później patrzę, 30 subów. No co się stało? Dwa jej odcinki mają po 1000 wyświetleń. Rozumiecie to? Po 1000 wyświetleń. Już mówiłem, na jakim ja świecie żyję. No powiedzcie mi, na jakim ja żyć. Na jakim ja świecie żyję. Że takie rzeczy się dzieją. Niestety OliPlay07 Dance jest mniej popularny od niej. To dlatego zasubskrybujcie OliPlay07 i niech będzie miał 35 subskrybentów. Niech wyprzedzi tą Zuzię. No w sumie Zuzia, jak to Zuzia nagrywa shortsy, nie? Jak Leni 1. Oczywiście chyba Leni 1 i Zuzię bardzo dobrze znacie z mojego kanału. Ale chyba Leni 1 najbardziej. No. No to wam powiem miłego i napiszcie w komentarzach, jak w ogóle będą dostępne, bo coś zauważyłem, że dużo, nie wiem, bo ja na przykład od mojej strony jest takie, że komentarze są wyłączone, nie? I nie wiem, jak to zmienić, ale jak będą tutaj właśnie pod tym filmem odpalone, to napiszcie Wersow pożera, konop, Wersow pożera, komot. Dobra, tam nic nie, w ogóle nic nie piszcie, bo mi się nie chce tego wymyślać, a już chciałem mówić Wataha nie gryzie, Wataha pożera. Jak to jest u Wardęgi, ale ja chcę mieć z nim sojusz. A ja nie chcę mieć z Konopem, no bo z niego całe długi. <laughs> Pa!